Dzień dobry, runiczne miejsce mocy. Dzień dobry, witam każdego Ciebie na runie dnia. Cieszę się, że jesteś. Mamy dziś 4 marca 2005 roku. Zobaczymy sobie, jaka energia będzie towarzyszyła dzisiaj. Kochani, spałam, <laughs> dlatego runa dnia troszeczkę później. No ale <laughs> lepsza energia zdecydowanie. No cóż, patrzymy, kochani. Jaka energia na dziś, na wtorek, na 4, kochani, na 4 marca 2025. Jaka energia? Sprawdzimy sobie. Niech ten przekaz będzie zrozumiały i bez szkody dla każdego Ciebie, a niech mnie przepełnia miłość. Niech Archanioł Michał, Archanioł Ozercha i aniołowie, przewodnicy duchowi będą ze mną podczas tego przekazu. Patrzymy, kochani, patrzymy. Jaka energia na dziś? Jaka energia na dziś? Sowillo. <laughs> Przepięknie. No ja czuję, <laughs> kochani, przypływ energii, bo o tym właśnie mówi Sowillo, mówi o takim przypływie energii, że możemy dużo lepiej się czuć, możemy czuć się bardziej wyspani, możemy mieć więcej siły, możemy mieć więcej zdeterminowania. Zresztą Sowillo będzie nas pchała do tego, żeby dzisiaj coś porobić, żeby o coś zawalczyć, żeby się z czymś zmierzyć, ale też przyniesie sukces, przyniesie lepsze zdrowie, przyniesie dobrobyt. Na pewno mówi o dostatku, o spełnieniu, o wzroście, o poprawie. Jest to energia, gdzie może przyjść jakiś sukces, mały sukcesik, na który pracowaliśmy wcześniej. Też jest to dzień, w którym będziemy szczęśliwi z tego, jak wygląda nasze życie. Mówi też o odwadze, mądrości i w naszym działaniu, bo jest to energia działania, a nie stagnacji. Na odpoczynek przyjdzie później czas. Teraz ten wtorek jest energią taką do działania i tutaj podpowiada Sowillo, żeby działać, oczywiście z rozwagą, ale też mądrze i sprytnie, więc jeżeli coś tam mamy zaplanowane do załatwienia, to też żeby ten spryt wykorzystać, bo być może będzie w tym działaniu potrzebny. No to, co zaczniemy, no jesteśmy skazani na sukces.
Mają szansę też przyjść jakieś nowe możliwości, ale warto dzisiaj cokolwiek zacząć, rozpocząć, z czymś się zmierzyć, no bo to jest droga, na końcu której czeka nas dostatek, poczucie spełnienia, powodzenie w tych naszych zadaniach, no ale trzeba podjąć działania. Jest to energia też, która daje światło, daje moc, daje energię, wzmaga doznania, wspiera ducha, dodaje siły. Dobry dzień na poczęcie dziecka. Dla niektórych no, mężczyzna może przyjechać, może odwiedzić, może kontakt z mężczyzną, ale też i udany wyjazd, tak? Więc taki wyjazd, może to być wyjazd służbowy, będziesz w nowym miejscu. No i uda Ci się załatwić dzięki swojemu zdeterminowaniu i pracy to, co chcesz załatwić, tak? Więc tutaj jest sukces, jest zwycięstwo, jest spełnienie. Jest też intuicja, tak? I radość z życia, więc warto dzisiaj o to zadbać, z tego skorzystać. Też no może być tak, że właśnie poczujemy, jeżeli w ostatnich dniach troszeczkę gorzej z tą energią było, to dziś jak najbardziej możemy poczuć przyrost tej energii, ale też jak pewne rzeczy mamy poodkładane właśnie z uwagi na to, że nie byliśmy w stanie zrobić, albo nie było czasu, albo troszkę trudno nam było się z czymś zmierzyć, to dzisiaj będzie taka energia, która popcha nas do tego działania. Jeżeli wykorzystamy, to uda nam się zrobić to, co odkładaliśmy, no i będziemy szczęśliwi, tak, i radośni z tego, że jednak odważyliśmy się, że skorzystaliśmy z tej energii, bo nie zawsze tak jest, że każdy w każdym dniu ma poczucie takiego 1000%. Więc jeżeli Ty miałeś taki spadek energetyczny, to dzisiaj przyrost poczujesz mocno. Zresztą każdy poczuje, tak? Ale najbardziej poczuje ten, który gdzieś tam w tej słabości ostatnio gdzieś tam był, nie? Więc, bo Sowillo to jest moc, to jest pozytywna energia, też pozytywna energia duchowa przede wszystkim i ona pcha i pomnaża nasze siły, tak? Też jest tutaj zadowolenie i też powodzenie w nauce. Jeżeli byś się czegoś uczył dzisiaj, zdobywał jakąś wiedzę, jesteś zapisany na jakiś webinar, szkolenie, to energia mówi, albo jedziesz na jakieś szkolenie, webinar, to wyciągniesz jak najwięcej, bo dzisiaj będziesz dobrze przyswajał. No, jest tutaj też jakieś olśnienie, ktoś może doznać jakiegoś olśnienia. Też tutaj energia mówi o Że poczujesz tak, jakbyś został doenergetyzowany, a może będziesz właśnie tutaj dzisiaj miał inicjację na przykład energii Kundalini Reiki na przykład, tak? Albo Reiki, bo o tym też mówi Sowillo. Sowillo jest taką energią właśnie słońca, pozytywnych doświadczeń, dobrego zdrowia, uznania, ale też optymizmu, tak? Bo jeżeli my będziemy optymistycznie myśleć, no to i też pozytywnie będziemy doświadczać, tak? Więc tutaj w ten sposób. No też nie pozwólmy, żeby w nas gdzieś tam była taka energia zastoju, braku celu, takiej ciężkości, niepowodzenia, bo to też energia o tym może mówić. Lepiej skorzystać z tej energii, do której nas pcha tutaj właśnie Sowillo, tak? Żeby ruszyć z miejsca, żeby odważyć się, żeby poczuć to szczęście, czy to w miłości, czy poczuć wsparcie też, tak? No, energia bardzo wzrostowa, więc jeżeli Ty dzisiaj idziesz na jakieś spotkanie odnośnie pracy, tak, no to tutaj myśl optymistycznie, podejmuj działania, bo energia wzrostowa. Szansa jest na nową pracę, szansa jest na powodzenie w pracy, szansa jest na udaną podróż służbową i taką naprawdę wzbogacającą i dodającą energii. Jest tutaj też ktoś być może pozna kogoś do przyjaźni, do gorącego uczucia. W związku małżeńskim jest dużo spełnienia, dużo radości, zaspokajanie potrzeb wzajemnych tutaj partnerki, partnera, a więc przepięknie, ale będzie dziś też taka wola działania i warto z tego skorzystać, co do Ciebie przychodzi, uczyć się będziesz z radością i to super dzień na pochłanianie wiedzy, dobry czas na poprawianie ocen, także tutaj super. No i też można sobie zagrać, kochani, zainwestować, bo jeżeli myślisz o tym, tak, to jest dobry dzień na inwestycje. Energia też mówi o stałych dochodach, o dobrej sytuacji finansowej, więc tutaj nie powinno być jakiejś negatywności, ale to jakby z jednej energii patrzę, więc kochani, tak to wygląda. Jeżeli chciałbyś runę dnia w poszerzonym zakresie, no to tutaj trzeba by było na poziom runy plus. Kochani, no taka energia wzrostowa mocno, przepięknie. Jesteśmy na przednówku. Wszystko budzi się do życia, a więc tutaj i energia wzrostowa. Przepięknie.
Może jakiś mężczyzna być ważny dzisiaj, sprawy mężczyzny. Popatrzymy tutaj sobie. Co magiczne syreny i delfiny. Podtrzymuj swój optymizm. Nadchodzi spełnienie Twoich marzeń. Nie poddawaj się tuż przed wydarzeniem się cudu. Sowillo mówi o spełnieniu jakiegoś marzenia, ale mówi też o tym optymistycznym myśleniu, że to jest istotne i ważne, że jeżeli podchodzisz do jakiegoś działania i myślisz optymistycznie, że ono się uda i dołożysz wszelkich starań, zaangażujesz się, no to przejdziesz przez wszystko jako zwycięzca. Czasami trzeba użyć sprytu, kochani, tak, ale i tak się uda, i tak. <laughs> Cieszę się swobodą twórczą w swojej pracy. Jestem zdolna i kreatywna. No i tak, i ta energia będzie nas budzić do tego, żeby z tą kreatywnością wyjść na zewnątrz, ruszyć do działania, bo Sowillo jest energią, kochani, działania, nie odpoczynku. Odpoczynek będzie <laughs> później. Teraz działamy. Dziś jest dzień wtorek, Mars, więc uwaga na agresywność, żeby za bardzo nie chcieć do przodu, bo będzie mocno pchało, więc nie po trupach do celu, z pełną tolerancją wobec innych osób, ale uda się przejść przez wszystko jako zwycięzca, także super. Wszystkiego co najlepsze, przepięknego wtorku, zaangażowania, pracy, a masz szansę spełnić swoje marzenie, masz szansę osiągnąć sukces, zdobyć to, co tak naprawdę chcesz, na czym Ci tak bardzo zależy. Może Cię olśnić, że Ty jesteś właśnie na właściwej ścieżce, tak, na właściwej drodze dzisiaj. Taka energia. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.